Płyn. Na podłączenie do miejskiego wodociągu mieszkańcy tej części Staszowa czekają od kilku lat. Teraz urzędnicy obiecują, że czysta woda popłynie w ciągu kilku miesięcy.
Patrz, jakie to jest zardzewiale i w ogóle, czy można taką wodą żyć?
Mieszkańcy dużej części Staszowa z taką wodą muszą żyć od kilku lat. Rdzawy i śmierdzący płyn z przydomowych studni nie nadaje się nawet do kąpieli, sprzątania czy prania.
Codziennie czy co drugi dzień trzeba czyścić wanny, bo jest straszny osad, żółty, nie do zmycia.
Żeby jakoś przeżyć, trzeba przynosić wodę od znajomych i krewnych, dlatego potrzebne są zapasy, a różnice widać gołym okiem.
Ja tej wody nie używam do wszystkich rzeczy, do wszystkich spraw, które są mi niezbędne w domu.
Tymczasem od 4 lat mieszkańcy starają się o podłączenie do wodociągu.
200-300 metrów dalej jest wodociąg miejski, a tu mieszkańcy tej wody nie mają. I rozpocząłem to, co mogłem zrobić jako radny. Po prostu do każdego budżetu w kolejnej już lata składałem wnioski.
Przywieźliśmy wodę pani dyrektor z ulicy Oględowskiej. Taką mieszkańcy piją tam wodę.
Staszowski sanepid naszą wizytą był zaskoczony. O zanieczyszczonej wodzie nikt z inspektorów nie słyszał.
Nie znam tego problemu. My jako inspekcja sanitarna nadzorujemy wodociąg, który zaopatruje ludność Staszowa w wodę. Jest to woda dobrej jakości. Sporadycznie wychodzą tam, prawda, niedociągnięcia, ale woda jest dobrej jakości, natomiast tej sprawy nie znam.
Urzędnicy miejscy zapowiadają, że prace przy budowie wodociągu niebawem się rozpoczną.
W tej chwili mamy już opracowaną dokumentację. Ta dokumentacja jest zatwierdzona, to znaczy mamy prawomocne pozwolenie na budowę, na prowadzenie tej inwestycji. Trwa w tej chwili procedura związana z wyłonieniem wykonawcy.
Władze Staszowa zapewniają, że czysta woda popłynie w tej części miasta w ciągu kilku miesięcy. Oglądają.